Cześć, z tej strony Szumek. I dzisiaj w Zapomnianych Cudach na ekranach waszych monitorów Gothic część pierwsza. Jest to część pierwsza dosyć znanej sagi gier wyprodukowanych, stworzonych przez zespół ludzi z Piranha Bytes. No i jest to gra, która w sumie trochę z ciężkim sercem ją dodaję do Zapomnianych Cud, bo wcale ona nie jest taka znowu zapomniana, jakby się mogło wydawać. Trochę ludzi w to gra i trochę ludzi tą grę też szanuje. Nie chcę, żeby się ci ludzie też obrażali, że ja jakoś potraktowałem tą grę no, z jakimś dyshonorem czy coś w tym stylu. No jest to gra stara, no i ludzie, którzy mówią, że grają w y, praktycznie wszystkie typy produkcji, no po prostu nie mają, yy, nie ma rzeczy, w które by nie zagrali, że tak się wyrażę. No okazuje się, że na przykład tego nie znają, albo nie mieli okazji, albo gra ich odrzuciła. No trochę im się nie dziwię, że ich odrzuciła na pierwszy, yy, na samym początku. No bo gra jest dosyć to, dosyć, ona jest piekielnie toporna. No i w pierwszym kontakcie jest odrzucająca od razu. Od razu odrzuca i od razu chce się tą grę wyłączyć. No a nie powinni tego robić, no bo ta gra jest, no jest wspaniała. No co ja będę tutaj o tym, nad tym się rozwodził specjalnie jakoś, no bo tak jest, ta gra jest wspaniała, ja ją kocham, ja ją uwielbiam i jest to jedna z najlepszych gier, w jakie ja kiedykolwiek grałem, jeżeli ja mam być szczery, no bo akurat nie uderza w moją nutę, to jest mój klimat. Dlaczego mówię, że ta gra jest oporna, że ta gra jest toporna i w ogóle ciężko się w to gra? No i już śpieszę z odpowiedzią. Mianowicie dlatego, że sterowanie, najbardziej prozaiczna, najbardziej możliwie prozaiczna yy, rzecz w grze, jest skonstruowana okropnie. Okropne jest to sterowanie, no żeby cokolwiek zrobić, musimy nacisnąć dwa przyciski. No, chodzenie jest o tyle, chwała Piranha Bytes, nie trzeba do tego dwóch przycisków, tylko wystarczy to W, albo jak tam sobie to zbindujemy. Natomiast no, że jakieś akcje, sama walka, to, to już jest, to już, to już, to już jest coś blisko tragedii. Moment, poczekajcie, ja nie jestem pewien, czy ja mam to dobrze ustawione, tą walkę w ogóle. Hmm, broń, działanie.
Krok do tyłu, krok do przodu. No nic. Spróbujmy nie zginąć. Na samym początku, bo gra jest na samym, na samym, na samym początku piekielnie trudna, a ja się właśnie znajduję na samym początku, zaraz po rozmowie z Diego. Diego to jest jedna z takich ikon tej gry. No i może coś tutaj opowiem wam o fabule. Znajdujemy się w Górniczej Dolinie Khorinis, na wyspie Khorinis, która wchodzi w skład Królestwa Myrtany, rządzonego, rządzonej przez króla Robara drugiego bodajże. Co tu jeszcze mogę sobie takiego powiedzieć całkiem, całkiem przydatnego wam o fabule? No cóż, Górnicza Dolina, jak wskazuje sama nazwa, jest kolonią górniczą, kolonią karną, do której trafiają największe mędy z całego królestwa za różne szemrane sprawki. No, życie tutaj jest raczej nielekkie. Wszyscy się mordują nawzajem. Jak popadnie, co popadnie, tej zasadzie każdy mógłby zabić naszego bohatera za to, że ma zardzewiały, zardzewiałą łyżkę albo po prostu mają coś, czego oni nie mają. No. W zasadzie nikt tutaj nic nie ma, jeżeli już mamy mówić o takich rzeczach. No bo jest ogólnie bida z nędzą. Górnicza Dolina to jest w zasadzie, tak mówiąc z perspektywy y, całego uniwersum Myrtany, taki Śląsk, bym powiedział. No mamy te dwa obozy, które się nienawidzą. Z powodów tego, że jedni to, przynajmniej w starym obozie, tacy faszyści z Gomezem na czele. No i jeszcze mamy najemników z nowego obozu, dowodzonego przez Lee, którzy to bardziej tacy komuniści, bym powiedział. Bardziej żyją tak pokojowo, ale też wcale nie są tacy znowu święci. Też potrafią dopiec innym górnikom, mieszkańcom doliny, skazańcom. No i teraz pytanie się pojawia, dlaczego oni sobie stąd nie pójdą? Dlaczego nie uciekną? No, z prostej przyczyny, no jeżeli ktoś próbuje uciec z Górniczej Dolinie, no to kończy raczej smutno. No, ponieważ nad Górniczą Doliną została rozłożona bariera przez najpotężniejszych magów z całego królestwa, która nie pozwala nikomu wyjść stąd. No, rozłożyli barierę na dosyć sporym obszarze yy, na wyspie, otaczając całą Górniczą Dolinę tą barierą. No i pojawił się taki malutki pla-, taki malutki błąd, no, bo nie da się, da się wejść, a nie da się wyjść. No i nikt nie może wyjść, nie ma nikogo uprzywilejowanego. No i ci, którzy zostali z władz tego właśnie więzienia, tego, tej doliny, też utknęli.
Na yy, więźniowie, szybko zorientowawszy się, że no nie będzie wsparcia, bo nikt głupi tutaj nie wejdzie, żeby zginąć tutaj i przeżyć resztę swojego życia, no porzucając cały swój dotychczasowy dorobek, żaden żołnierz, nikt kompletnie. Więc postanowili przejąć władzę. No i tą władzę przejęli. Na czele powstania, na czele powstania yy, skazańców stanął niejaki Gomez, który jest największym skurczysynem, jakiego nosiła ta ziemia. No i stworzył swoje małe konsorcjum zbrodni. Dalej wydobywają rudę. No bo tak, no, jak to, jak to Śląsk, na Śląsku wydobywają węgiel, tutaj się wydobywa magiczną rudę, która służy do produkcji niezwykle trwałego oręża. No i ci właśnie górnicy, skazańcy, ci właśnie skazańcy handlują z królem. Wysyłają im tą rudę, którą wyprodukowali sobie i za to dostają żarło i inne dobra doczesne. No i w zasadzie się król tutaj nie miesza specjalnie, póki akurat nie oni tutaj wydobywają tą rudę w ich wewnętrzne sprawy, w ich rozbicie. Powiedziałem o dwóch obozach. Jest jeszcze obóz trzeci. Obóz na bagnie tak zwany, w którym yy, żyją członkowie sekty yy, Śniącego. Śniący to jest takie ich bóstwo. Nie będę zdradzał, co to jest to za bóstwo, bo mniej więcej dookoła tego też mm, bożka rozgrywa się cała fabuła. No bo on troszeczkę namieszał, ten śniący właśnie, w życiu naszego bohatera. No i może też troszeczkę coś opowiem o tym właśnie panu z kilofem. On, że to się właśnie zwie, on się właśnie, no nie zwie się ża- w żaden sposób. Na samym wstępie do gry, gdy rozmawialiśmy z Diegiem, było powiedziane, że nie obchodzi go, jak on się nazywa. No i nikogo też dookoła tutaj nie obchodzi, jak on się zwie, jak mu matka nadała na chrzcie. No i od tej pory nosi dumną nazwę bezimiennego właśnie wojownika, który bardzo wiele namiesza w świecie Myrtany.
No to co, ja sobie będę powoli ruszał w stronę starego obozu. Ten obóz jest najbliżej. Tam spróbujemy się rozeznać w całej sytuacji, gdzie my w ogóle jesteśmy. No ja już wam to powiedziałem, ale jeżeli ktoś będzie chciał w to grać jeszcze, a do czego serdecznie zachęcam, to będzie mógł sobie ta, będzie mogła sobie ta osoba troszeczkę się więcej dowiedzieć o tym świecie, który, jak powiedziałem, jest bardzo mroczny, brutalny. To jest takie typowe dark fantasy. Typowe, nawet nie typowe, no drugiej takiej produkcji nie znajdę na rynku. Jest bardzo właśnie taka realistyczna, bo, no, bo nasz bohater w gruncie rzeczy nigdy w życiu miecza nie miał w ręce. Jak sami widzicie, walczy strasznie kroślawo. Ale z czasem się nauczy walczyć lepiej, będzie silniejszy. No wygląda w zasadzie jak, jak pół dupy zza krzaka. Ale potem narobi się właśnie pewna reputacja o naszym bezimiennym i on będzie właśnie takim bohaterem. Będzie, on jest bohaterem, czy doskonale o tym wiemy, że jeżeli w to gramy, to oczekujemy tego, że będziemy sterować jakimś herosem. Jak widzicie, kilka młotków, mobków załatwiłem. No, ja to robię w bardzo sprawny sposób w zasadzie, jeżeli już mamy mówić o samym początku gry. Na początku, jak w to pierwszy raz zagrałem, to żem chyba z godzinę szedł do starego obozu, bo mnie non-stop coś ubijało. I jak już nauczyłem się, że jeżeli nie umiesz walczyć z czymś, to uciekaj. No i to samo radzę też yy, graczom, którzy by zaczynali właśnie zabawę z Gothiciem. Grafika jest koszmarna, jeżeli już mam mówić. Pomimo tego, iż inne gry, które wychodziły w tym samym roku, są dużo ładniejsze. To jest gra chyba z dwutysięcznego albo dwa tysiące pierwszego roku. To jest, no jeżeli chodzi o technikalia, no to gra jest beznadziejna. Natomiast yy, jeżeli, znaczy ja przynajmniej tak liczę, że część osób raczej gra w gry po to, żeby poznać jakąś historię, żeby się dobrze bawić, że nie zwraca uwagi tylko na fabułę albo na jakąś taką właśnie to, jak się steruje. To są takie w zasadzie bardziej pierdoły i szczegóły, którymi się nikt nie przejmuje.
Co jeszcze można powiedzieć o Gothicu? No na pewno ma legendarną, przynajmniej, pod, przynajmniej dla mnie, yy, ścieżkę audio, a konkretniej dubbing, który jest świetny, fantastycznie zrealizowany i stawiam go zawsze na pierwszym miejscu, jeżeli mówię w ogóle komukolwiek o tej produkcji.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Jak sami zresztą usłyszeliście, no jak dla mnie pierwsza klasa i to jest taki sztandarowy argument w przekonywaniu kogoś też, że warto w tą grę zagrać. Nie mówiąc już o tym, że te dialogi są niezwykle śmieszne, ciekawe i przepełnione czarnym humorem.
To się chyba nigdy nie skończy.
Pewnie masz rację.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. To nie mój problem.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Trzymaj się. Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Ja teraz będę... <clears throat> Przepraszam, ja teraz te dialogi będę raczej omijał, żeby wam też nie spoilować. Jeżeli będziecie chcieli, to sami sobie w to zagracie.
Rozmawiam.
I widzę.
Zaczyn...
Naj... Je, p, o,
Gdzie?
cu, co, na,
Kto?
za, jego, przy.
Gdzie? Możesz mnie...
Tak. Nie mogę cię niczego nauczyć. Brak ci doświadczenia.
No i jeszcze jedna ważna rzecz, która... Mm, ważna rzecz, która
Wróć, niech...
Trzymaj się.
y, właśnie polega na ekspieniu naszego bohatera. W większości produkcji mieliśmy do czynienia z tym, że punkty doświadczenia od razu wydawaliśmy y, bezpłatnie na ulepszanie naszej postaci. Tutaj natomiast mamy system trenerów różnego rodzaju, którzy uczą nas y, kolejnych umiejętności.
Hej, ty!
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
Grozisz mi?
Wręcz przeciwnie, oferuję ci pomoc.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie. Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Do zobaczenia.
Jak sami widzicie, twórcy gry stworzyli fantastyczny klimat zaszczucia.
Trzymaj się, kolego.
No jesteśmy po prostu pionkiem w tym świecie.
Jesteś tu nowy, co? Nigdy wcześniej cię tu nie widziałem. Jestem... Znik... Jest... Jeś... Jeś... Gdy...
Post...
Jak... Zwy...
Twórcy właśnie stworzyli ten wspaniały klimat tutaj w tej grze, który wciąga nas od pierwszego, od pierwszych w zasadzie kroków, które postawiliśmy w Górniczej Dolinie. Postacie same nas zatrzymują i chcą z nami jakiejś interakcji, właśnie tak pokazując nam, gdzie jest nasze miejsce. No jesteśmy nikim tutaj jak na razie, ale to się po czasie zmieni. Będziemy naprawdę liczącą się siłą.
Cześć.
Czek.
Chciałbym zo-
Szukasz, jeśli...
Ja jeszcze się troszeczkę pokręcę po tym obozie. I niedługo wyruszę do następnego, żeby poznać oferty mieszkańców innych obozów.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem.
Zawsze tak się dzieje.
Tak długo jak mnie to nie
Gdybyś kiedyś czegoś po...
Pokaż mi swoje towary.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Może, ale kogo to obchodzi?
To nie mój problem.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Głupota.
No i widzicie, bariera działa, ktoś chyba próbował przejść.
To się chyba...
To się już...
Hej, ty! Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Co to jest bagienne ziele?
Jesteś tu nowy, co? Bagienne ziele można palić, to bardzo odprężające.
Jak sami widzicie, ten świat jest skonstruowany naprawdę na szeroką skalę. Postacie, które przemieszczają się po tym obozie, właśnie tacy zwykli robotnicy. No. Z takich, wie, wiecie, no,
Głupota.
proste dzienne sprawy, no, swoje problemy każdy tutaj ma. Oni sobie wstają, ruszają do roboty, do kopalni, gadają. Kowal wkuźnikuje, wstaje rano i mają swój tryb życia.
To się...
Jedna taka właśnie śmieszna rzecz, która od razu wywołała mój uśmiech na ustach, było to, jak się obudziłem. Obudził się w zasadzie bezimienny w starym obozie, w jednej z opuszczonych chat. No i jeden z więźniów zaczyna właśnie dzień od takiego stwierdzenia. Kolejny dzień i znowu to samo. No, w zasadzie życie w Górniczej Dolinie nie wybacza błędów kompletnie. No jest brutalne, no. Bezkompromisowe. Trzeba się starać o każdy oddech tutaj. No i cóż, ja w tym miejscu się z wami będę powoli żegnał. Niewiele wam w zasadzie pokazałem, bo w tą grę gra się naprawdę bardzo długo i powoli się odkrywa cały ten świat Górniczej Doliny.
Jeżeli kogoś y, udało mi się przekonać co do tej produkcji, w co szczerze wątpię, bo po takim dwudziestominutowym występie no niewiele jestem w stanie komuś pokazać, ale ja zachęcam z y, całego serca, żeby jeżeli ktoś grał w to kiedyś i zrezygnował, bo go odrzuciła cała mechanika, technikalia tej gry, to niech jej wybaczy, niech spróbuje, no chociażby miał nawet na siłę grać przez pierwszą godzinę, dwie, potem mi może nawet podziękuję. Natomiast osoby, które nigdy w to nie grały, niech się nie zarażają początkowymi niepowodzeniami, no bo ta gra jest po to, żeby się uczyć właśnie też na błędach. Śmiać się z różnych właśnie kwiatków, które w tej grze są. Świetny klimat, świetna fabuła, świetny dubbing, garść błędów. To jest właśnie Gothic. Na razie, cześć!